Widzowie, ty jesteś u mnie, co nie?
No.
A ja tu instaluję apkę do McDonalda, jak wbijecie tysiąc subskrypcji, kupuję tą apkę. Więc Eluwa, cześć. I, i kupię tą apkę. I kupię rzeczy, może jednej osobie prześlę jakieś fryteczki z ketchupem. Może prześlę, ale na tysiąc subskrypcji prześlę. Na tysiąc subskrypcji prześlę. Osobie, a tak na pięćset subskrypcji, jak dobijecie do lata pięćset subskrypcji, kupuję to. I kupuję te jedzenie.
Na jakim kanale?
A tak to wygląda. No to wiesz, na tym yy, plusz, na tym młodym kanale. I ładuje się, widzicie? A ile to trwa? A, minutkę, spokojnie, minutę. Minutę odcinka to to przynajmniej musi być z tego film i short. O shorcie też będzie powiadomienia, bo pewnie, wiecie, na filmie się nie dowie masa osób, a musi się to w peł cały świat dowiedzieć o tym, że będzie to. I subskrybujcie też kanał, bo, na, bo pięćset subskrypcji na pięćset subskrypcji to zrobię. Instaluje się już. I sprawdzę, to mam też je, jeszcze jedną apkę, ale tutaj ta apka jest, widzicie ta? Już ją mam. A teraz tu sprawdzam. Uś, prawie dwie minutki. No to dwie minutki. Ja nie mogę, ile to się robi. A tu mamy kroki. Fajne. Ja bym w sumie to zainstalował z krokami. Instalujemy. Patrzcie, McDonald's. Otwórz. Sprawdzamy, czy to nie jest takie głupie jak tamto. Tak to tamto usuwam. Jak to będzie fajne. Uuu, frydeczki. McDonald's. Yy, co to ma być za głupie kon... Jest, ale ja nie chcę, chcę kupywać teraz. Uuu, frydeczki ma. My. No to, no ja nie chcę znać ulicy do Maka. Co to takie głupie to jest? Ja nie chcę, ja znam ulicę do Maka.
No, obok Maka mieszkamy w sumie nawet.
No. Uuu, to to ja rozumiem. Tylko mnie nie interesuje.
Tak w dupie, jak my obok Maka mieszkamy, a będziemy zamawiać cokolwiek.
Bo mi się w ogóle nie lubię chodzić, bo tam dwa kilometry mamy do Maka.
No. Nie no, ja zaraz nie wytrzymam. Jak to trzeba kupić? Ja nigdy w życiu nie miałem takich aplikacji, żeby kupić. Na Facebooku to mi się tam nie chce sprawdzać. Dobra, mapy nie sprawdzam. Może tu będzie na tym. No co jajka?
Nie da się tego kodu odpalić.
Uuu, co dwadzieścia pięć złotych? Nie, nie wiem, ile to kosztuje.
A se kuźwa zablokuję ten
O, widzowie.
Ja tu wpisuję kod, bo dałem do naprawy sobie widzowie tableta i teraz y, mogę wpisać kod.
Z... No.
Bo chyba te chuje ustawię.
Widzowie, u... No co przeklinasz się, widzach? Anuluj, odinstaluj. I teraz to drugie. Odinstaluj. No to debiny pewnie. Co i trzeba było płacić? Dwie stówki. Nie? McDonald's. Może ten będzie fajny. Może on mnie nie przerazi.
Wszystkie karty są.
No co Biedronka?
Widzowie, ja pra- sprawdzam internet, jak y, zablokowałeś, jak nie wiesz, jakie masz hasło w tablecie, y, sprawdzę na, na YouTubie, widzowie, albo wy mi poradźcie, nie wiem.
O, to może będzie lepsze. Instaluję to i widzimy się za chwilę. Sobie to sprawdzimy. I co? Ile jest? No, ja tego nie rozumiem. To instaluje się. No, on ogląda coś, więc mu trochę ja tak odpalam często, ale cięcie. I otwieramy to, pum! Otwórz, sprawdzamy. No, kurcaki, jeść mi się chce. Muszę tu będzie działało. Widzowie, jesteśmy. Tam zrobiłem cień. <laughs> Dostawa. Dostawa.
Ja nie wiem.
No, nie no. Nie no, włączam to. Co to jest za apka? cztery! czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt pięć. Trzy zaps. Pizza wesl. P. Dziwne to jakieś. Frytki da się tu wyszukać. Sprawdzimy, kupimy frytki. Pizza, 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 pizza. Na pizza.
Ja nie wiem, jakie jest to hasło, no jak to
Na to na pizza. E, to. No ty tam robisz, co nie?
Może da się znaleźć. Fry. Fry. Resetuj. Fy. No jak nie ma fy.
No kurwa, jak to mi
Ry. Y. T. K i frytki. Duże, no ja nie mogę. Dodać.
Nie wiem. Za chuj mi założył to hasło. Jakie ja miałem kiedyś hasło? Ja miałem kiedyś hasło.
Nie wiem w ogóle.
Kody PIN jakie miałem. Od telefonu jakiś kod PIN. Jakie miałem?
Kiedyś miałeś.
Od tego, co mam teraz telefonu. Miałem jakie kody PIN? Miałem.
No widzowie, on tam pyta, ale nie dziwcie się, że pyta.
Kurwa, jakie ja miałem? W ogóle do, numer do mojego konta na pieniądze w ogóle jest yy, yy, takie yy, jeden cztery dwa, kurde, jest cięcie?
Mm. Oglądnę to. Nie.
jeden cztery. To zróbcie cięcie, żeby nie słyszeli numeru do mojego konta. Dobra, jest cięcie?
No. Jest.
cztery, cztery, pięć, dwa, osiem, dwa. To jest do mojego konta na pieniądze.
Takie? No ja to...
cztery, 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 dwa, dwa, siedem, dwa. No tak to miałem. Pamiętasz?
Nie.
Kurwa.
Jak to działa?
Ja to tak po prostu zadam.
Ale to odinstalowałam. Dobra, szukam innej.
Zablokuję sobie tablet.
McDonald. McDonald. K F C. K E E F S.
Śmieć mi zabrał.
Gdzie jest F? F S I K F C. Uuu, K F C jest dużo. O, instaluję kilka apek. To instaluję e, i ostatnie tu, to, tak, to i tyle. Trzy apki no instalują się. Nie. Raz, to jest zainstalowane. Nie. A tak, no to cztery apki. Instalujcie się moje apeczki. A ja schodzę na dół. Da się kupić giveaway. Co siedemnasta trzy? Nawet jeśli nie ma wieczoru. Wbijam na to. Wbijam. O! Angielski. Angielski, tak to. Nie angielski. Login.
No i co? Auta mnie nie interesują. Bo teraz nie wytrzymam, gdzie to głupie, totalne.
No i ja nie mogę.
O, w paczuszkę. Nie gadaj, że ja to kupiłem, nie gadaj. Yy, co tam robisz? Polska, jestem Pol.
A, jest film na YouTube.
Gys, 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 tak. Mm.
Tak byś mógł oglądać, nie powiększyłbyś ekran i tak.
No to ciekawie ci się ogląda. Adults. Ale angielski, no. McDonald's. Ta apka nie działa, jest totalnie zepsuta. Okej, naraz z nią. Ja nie mogę, ciężko kliknąć. Włączamy ją! Bum! Dobra, piłeczkę kopnę.
Ja blokuję moje konto. No ja muszę się zablokować.
K F, K F, K F, C. Zniknął. Włącz na przykład to se.
Nie, nie no, kuźwa.
P.
A taki dobry tablet by był, kuźwa, gdyby ten ktoś mi nie założył hasła.
No jak to dź...
To nie założył hasła. No dwa, trzy, trzy, trzy.
Nie wiem.
No nie wiem. Jakiś ten chuj to remontował ten tablet, na pewno.
Widzowie. No i patrzymy. zero, zero wszystkiego. Ale gdzie cena? Co? czterysta czterdzieści osiem? pięćdziesiąt osiem? A no C. Nieopłacalne, zepsute.
Ale
Nieopłacalne, zepsute to jest.
grają te ludzie zasrani pewnie.
Polska, ulala, to ja lubię Polskę.
Sprawdzę, jaką mam nazwę ten tablet i wpisuję.
Zamów i odbierz. Kliny i klini. Nie mogę niestety was pokazywać. Dostawa, no ja nie mogę zamówić i odbierz. No, ja nie chcę zamawiać, bo nawet nie wiem co. Bo muszę sprawdzić na pieniądze. Pokaż więcej. Dobra. Aplikację. Oddasz. Eee, odmów. Pokaż więcej. Restauracja. Klikamy restauracja, odmów. Więcej.
Ja, ja nie mogę, ja nie mogę.
Praca. Napisz do nas. Napisz do nas. Naszym A, ja pamiętam już sobie coś. Okej.
Jest akurat. Mam nadzieję, że mi to nie zrobią za to, że, że produkt pokazuję, ale dobra. Eee, mamy tego tableta.
Okay.
Jest zablokowany, jeśli hasło zapomnieliśmy i nic nie możemy zrobić dla siebie systemu. Teraz jak go odblokować?
Nie patrzcie się, co ja tutaj mam. Eee.